O nie. Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj nagrywam tag, który... Cześć! Otagowała mnie Aliss Vlog Channel do nagrania tagu Kocham wiosnę i z ogromną przyjemnością go nagrywam. Dzisiaj jest piękne słońce na polu, jest cudowna pogoda, więc włączam kamerę i nagrywam ten tag. Ubrałam się po wiosennemu i zaczynamy. Pierwsze pytanie, ulubiony wiosenny lakier. Mam takie kolory, lakiery w kolorach, w odcieniach niebieskiego, zieleni, jakichś fioletów, biały i tak dalej. Drugie pytanie, ulubione wiosenne produkty do ust. Ja na co dzień nie maluję ust i w ogóle nie byłam nigdy przekonana do szminek, błyszczyków. Błyszczyki zawsze mi się lepiły do ust, nie lubiłam tego uczucia. Pomadki zaraz zjadałam, a o szmince nie było mowy. Ale ostatnio zakupiłam sobie moją pierwszą szminkę na targach kosmetycznych w Krakowie. Jest to szminka z firmy Excellent albo Icor, nie wiem, nie no, polska firma to Icor. I jest to szminka, która ma kolor żółty, aczkolwiek żółta nie jest na ustach i podobno ma się dopasowywać do pigmentacji naszych ust i na każdym ta szminka powinna wyglądać inaczej. U mnie jest to kolor taki zbliżony do malinowego, ale nie do końca, troszkę taki lżejszy. Jest bardzo fajna, kosztowała mnie 30 zł i to jest moja ulubiona szminka i wiem, że na wiosnę będzie królować na 100%, ale wcześniej nie używałam szminek, tak jak mówię, dlatego to jest moja pierwsza. Jedziemy dalej. Ulubiona wiosenna sukienka to jest ta sukienka, którą mam na sobie. To jest taka krótka sukienka w serduszka. Gdzieś już chyba w wakacje tamte miałam zdjęcia na Instagramie, jak znajdę, to podeślę. Jest to sukienka, którą kocham. Jest to sukienka, którą kupiłam na Carbucie w Anglii za 2 funty, albo nawet mniej, półtora, może 2 funty, jakoś tak. Czyli to jest no 10, niecałe 10 zł, także jest to mój, po prostu jestem tak dumna z tej sukienki i bardzo ją lubię. Mam nadzieję, że fajnie wyglądam. Wyglądam w niej bardzo dziewczęco i młodo, aczkolwiek mi to nie przeszkadza. Czwarte pytanie, ulubiony kwiat. Ulubiony kwiat. Ja mam akurat na parapecie wszystkie sztuczne kwiatki, aczkolwiek lubię tulipany.
I chyba mi się kojarzą z wiosną najbardziej. Kolorowe tulipany, tak. Boże, następne pytanie, piąte. Ulubione wiosenne akcesoria, szale. Ulubione akcesoria. Wydaje mi się, że szali jakoś nie noszę, aczkolwiek ulubionymi akcesoriami są właśnie jakieś kokardy, kwiaty we włosach. To mi się kojarzy najbardziej z wiosną, no i oczywiście trampki. I czy coś jeszcze? Chyba nie, chyba tyle. Następne, szóste. Jaki wiosenny trend jest dla Ciebie najbardziej ekscytujący? Makijaż, moda albo oba? Wiecie co? Nie wiem nawet. Nie wiem. Nie wiem, jaki trend. Wydaje mi się, że po prostu chodzenie w sukienkach to jest super, że możemy wyglądać i czuć się zwiewnie, że jest cieplutko i ewentualnie możemy narzucić jakąś jeansową kurteczkę i to jest tyle, możemy sobie tak wyjść w trampkach, w japonkach, w sandałkach, w czymkolwiek i że jest tak fajnie. Następne <laughs> pytanie. Następne pytanie to ulubiona wiosenna świeca. I tutaj muszę Wam powiedzieć jedną rzecz, że ja jestem strasznym chomikiem i ja wszystko muszę oszczędzać, chomikować i tak dalej. I tak też jest ze świeczką, która kojarzy mi się z wiosną, którą bardzo lubię, aczkolwiek powiem Wam szczerze, że jej nigdy nie zapaliłam. I jest to świeczka, którą kupiłam w wakacje, jakoś w lipcu, tak mi się wydaje, a jest kwiecień. I nie odpaliłam jej jeszcze nigdy. Jest to świeczka z Yankee Candle Mango Peach Salsa i ona mi się bardzo podoba. Aczkolwiek tak mi jest jej żal, że jej jeszcze nie odpaliłam, bo wydaje mi się, że zapalę ją i raz, dwa jej nie będzie, a jest po prostu... Boże, to jest idealny zapach, właśnie wiosna, lato. I żal mi było ją palić w zimę, ponieważ właśnie chciałam ją zostawić na wiosnę, teraz jest wiosna i dalej jej nie odpalam i mam nadzieję, że ją w końcu odpalę i że nie będę jej chomikować, bo takie mam właśnie zapędy. Dalej, ulubiona wiosenna mgiełka perfumy. To muszę wstać, bo zapomniałam przynieść. Moimi ulubionymi perfumami są perfumy z Zary, które są o zapachu zielonego jabłuszka. Kosztowały chyba 29 zł. Jest to taka buteleczka. Są świetne, pachną właśnie tak. Cudownie. Dalej, jaka jest u Ciebie wiosna? U mnie wiosna w tym roku jest piękna. Teraz właśnie świeci słońce, parę dni tylko popadało, a tak naprawdę to nie dość, że zima była łaskawa, to jeszcze wiosna przyszła szybko i jest naprawdę cudownie, nie narzekam, mi się podoba, ja jestem bardzo zadowolona i cieszę się każdym dniem, w którym jest słoneczko i Jest fajnie. Co według Ciebie jest najlepsze w wiośnie? Według mnie najlepsze w wiośnie jest to, że właśnie ludzie stają się bardziej uśmiechnięci, są weselsi, postanawiają sobie jakieś nowe rzeczy, wyjeżdżają na wycieczki, takie weekendowe, bo już jest ładnie i wszystko budzi się do życia, to jest piękne. Nawet lepsze niż Nowy Rok, bo Nowy Rok też się kojarzy z takim jakby otwarciem nowego sezonu, z nowymi postanowieniami, ale wiosna jest cudowna i bardzo ją lubię. <laughs> Przedostatnie pytanie, czy lubisz wiosenne porządki? Lubię wiosenne porządki, lubię sobie przekopać całą szafę i stworzyć jakby nową, w której swetry idą już do innej półki i zaczynają się shorty, sukienki, sweterki takie delikatne, właśnie takie mgiełki. Lubię sobie posprzątać i tak. 12. Twoje plany na przerwę świąteczną. Moje plany na przerwę świąteczną to wyjazd do rodziny na wieś. Będę odpoczywać, będę oddychać świeżym powietrzem, cieszyć się spędzonym czasem z rodziną i tyle. Będę leniuchować. Także to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się spodobał taki pozytywny, optymistyczny filmik. I zapraszam wszystkich chętnych do udziału w tym tagu, do udziału, do nagrania tego tagu. I na dole napiszę, kogo taguję, ale oczywiście wszyscy mogą go nagrać i będzie bardzo fajnie. Uwielbiam takie tagi oglądać. Także do zobaczenia w następnym filmie. Pa!